Witam w kolejnym materiale. Jestem dzisiaj u lokalnego kamieniarza. Tutaj na głównej ulicy, na tym deptaku. Jest z boku takie wejście. Tutaj mieszka ten chłopak i robi takie różne rzeczy z kamienia. Jest samoukiem od 15 lat. Pytałem się go tutaj, czy tu po ojcu, czy go ojciec uczył. <clears throat> Mówił, że nie, że on sam się wszystkiego uczył, także różne tutaj widzicie <clears throat> piękne rzeczy ma z
Ta je veća, ta ona je 20. To je za kuću. Zid.
prawdziwego kamienia, nie? <clears throat> Zobaczcie, fani piłki nożnej, FC Bayern, Barcelona, Real Madryt i typowe właśnie takie chorwackie wyroby.
To tati sam.
Zobaczcie, kolczyki.
S kamena.
Wszystko kamień, nie? Magnesy, loga aut. No i bardzo popularne są, słuchajcie, te bransoletki, nie? Ja te bransoletki sam sobie taką sprawiłem, to znaczy dostałem od żony. Szymon sobie też taką samą robi. Nie ma czarnego kamienia, tylko jest taki właśnie, ciężko powiedzieć, bo to światło jest takie nie tego, nie? Ale syn sobie właśnie taką samą zrobił i tutaj macie cenę 10 euro. Jak ten kamień się nazywa?
Rasutica.
Rasutica. I on jest tutaj? Z Orebica?
On je z Brača.
Bracia?
Brač.
Brat? A, wyspa, otok Brać.
Otok Brač, to je kamen Rasutica. S toga kamena je napravljeno to.
Aha, z tego kamienia ten zegar jest...
Da.
Zobaczcie, to jest ta bransoletka, nie?
Da.
Nie no mega. Ja mówiłem mu, że on tutaj musi mieć bezstresową robotę, nie? Bo tu jeden fałszywy ruch przy takim zegarze i <laughs> wszystko idzie, jak to się mówi, w diabły, nie? Ale piękne, piękne rzeczy, mówię, jak jesteście tutaj gdzieś w okolicach na wakacjach, to wpadajcie i możecie widzicie takie lampy na przykład kupić, czy na przykład takie, nie wiem.
To bude, znači to da poklopac.
A to rabotajesz dopiero.
Da. To moram dovršiti.
I tak cały dan.
Na večer.
Na wieczór.
Preko dana oblikujem, znači shape, da napravim oblik.
Aha, okej. Aha.
No, zobaczcie, jak widzieliście tą fakturę na kamieniach, to teraz macie przykład.
To je tako replika te.
Aha, a to jest stare.
To je staro preko 200 godina, 200 rokov.
200 godzina to?
Da. To je bilo za maslinovo ulje, oliva oil.
Mhm.
Oliwa z oliwek wasza.
Za oliva oil.
Zbiornik na oliwę z oliwek, 200 lat, słuchajcie.
Moja baka to donijela djedu kao poklon za svadbu, za vjenčanje.
Mhm. Aha, o, rozumiem. Mhm.
To je bio poklon, to je bilo dragocjeno.
Rozumiem.
Nije bilo stakla, nije bilo inoksa.
Tak. Aha.
Sve se stavljalo u ulje, u kamen. Znači, bile su ovakve posude i ovakve.
Mhm.
Tu u njima se držalo maslinovo ulje.
Przechodziło to tak jakby z pokolenia na pokolenie i od baby dostał, nie? Także to jest pojemnik na maslinowo ulje. O Boże! Ciężkie jak diabli, no bo to kamień, nie?
Da. A to su replike.
No.
Znači, to je
I on ma taką fakturę, nie? I właśnie tą fakturę... Aha, zobaczcie.
replika te.
Super. Zobaczcie.
To ja robim.
Robi takim czymś, nie? Takim dłutem zaostrzonym, kurczę, i tutaj przez ten moment właśnie tą fakturę zrobił, nie? Super.
Da.
Także jak jesteście tutaj na wakacjach, wpadajcie. Pozdraw Polska.
Pozdrav Poljska.
No i przyjeżdżajcie. Do następnego razu. Hej. Tak wygląda to wejście. I tutaj macie OPG Antun Ćurkowicz. I ma do 21 otwarte, w niedzielę zamknięte. Czyli od poniedziałku do soboty od 18 do 21 możecie tutaj wpaść i takie cuda sobie kupić. Trochę ludzi tam przychodzi, nie? Także bransoletka i pamiątka jest.